Dla wielu rolników z Mazowsza tegoroczne żniwa to nie walka o zysk, a o przetrwanie. Czerwcowa nawałnica zniszczyła blisko 5000 hektarów upraw z terenu gminy Drobin. O problemie Anna Piotrowska.
Na razie to jest plewa, to jest drobnica i to jest plewa.
Dla wielu gospodarstw z terenu gminy Drobin te żniwa to nie czas zbioru, to czas strat i niepewności. Rolnicy liczą nie tylko straty, ale i nadzieję na przetrwanie.
Nie wiemy, co to będzie, czy to da się wymucić, bo jest krótszy dzień, gorsze są warunki już i będzie ciężko, żeby to coś z tego uzyskać.
Zboże to wszystko było połamane, kukurydza to strzępy, z buraków też, tylko że buraki no, zregenerowały się.
Zasieliśmy jeszcze raz kukurydzę, która no, powiedzmy w miarę rośnie, ale i tak nie wiemy, czy uzyskamy z niej jakiś plon, bo to jednak było wszystko dużo za późno zasiane.
Rolników tuż po nawałnicy odwiedzili urzędnicy z gminy Drobin, którzy oszacowali straty. Teraz czekają na decyzję.
Konkretnego, żadnego jakby dofinansowania czy jakiejś pomocy nic nie ma. No i nic nie wiemy, czy coś dostaniemy, czy nie dostaniemy tego. No nie wiemy.
Złożyliśmy do Urzędu Gminy, była komisja, podpisaliśmy protokół, no i czekamy na jakieś decyzje. No ten nowy minister obiecał coś tam robić, no ale jakie będą skutki, zobaczymy.
Nasi dzisiejsi rozmówcy na szczęście byli ubezpieczeni. Niestety nie jest to powszechna praktyka.
Żeby spać spokojnie, to apeluję do wszystkich, że powinni się ubezpieczać, zwłaszcza te uprawy polowe od gradu i od innych rzeczy, to nie są aż takie drogie.
Bo nigdy nie wiadomo, kiedy ubezpieczenie się przyda. Anna Piotrowska, TVP3 Warszawa.